Jeżeli zdarza się Wam szukać informacji na temat sprzętu potrzebnego czy niezbędnego do asekuracji na drogach o charakterze górskim lub na drogach skałkowych wymagających zakładania własnej protekcji, prawdopodobnie spotkaliście się z terminem ekspres górski. Podobnie jak typowy ekspres wykorzystywany we wspinaczce sportowej, ekspres górski również składa się z dwóch karabinków połączonych taśmą. Różnica polega na tym, że taśma w ekspresie górskim jest zdecydowanie dłuższa. Zwykle używa się taśmy o taś-, pętli z taśmy o długości sześćdziesięciu centymetrów, jak w tym przypadku, ewentualnie nawet osiemdziesiąt centymetrów, sto dwadzieścia centymetrów, e, którą to taśmę następnie skraca się w taki oto sposób. Jedną ręką trzymamy górny karabinek w naszym ekspresie, natomiast drugą przekładamy dolny przez środek górnego, a następnie wpinamy w powstałe w ten sposób pętle i wyrównujemy, zaciągamy, żeby wszystko było w miarę ładnie poukładane. Jak ten ekspres wydłużamy? Wydłużamy, wykonując te czynności odwrotnie, czyli dolny karabinek pozostawiamy tylko w jednym uchu spośród tych pętli, które nam się utworzyły na taśmie i wyciągamy na pełną długość, w tym wypadku tak sześćdziesięciu centymetrów. Dobrym patentem jest stosowanie gumki typu string, której tutaj nie mam, a która minimalizuje ryzyko zgubienia karabinka podczas wypinania go z taśmy przy wydłużaniu.